Halo, otwarte?
Nie rozmawialiśmy o tym, jaką to miało mieć formę, ja też nie pamiętam wiele, nie? Ja pamiętam, że zadzwonił, a potem pojechaliśmy do Poznania, nie?
Tak, byliśmy...
Czekaliśmy na niego, bo się spóźnił 40 minut prawie. Tak, to było bardzo nieprofesjonalne i w zasadzie zbieżne z tym, jak zadzwonił, że ma super tajny projekt, nie? <laughs>
Ja potem mogę powiedzieć, że to był fajny w ogóle pomysł.
Bo nam się
No bo nam się spodobał. No i co? I nam się spodobał bardzo w ogóle produkt, bo po prostu jeszcze przed Hultajem nie było kompotów za bardzo w sklepie do kupienia po prostu.
No ciężko kupić domowy kompot, tak? No to jest domowy kompot.
I jeszcze leżakowany.
No Filip go gotuje przecież w domu.
No jasne, że tak. No i też leżakuje <laughs> u siebie w łóżku.
No i chcieliśmy w zasadzie właśnie zbudować markę opartą o ten sentyment właśnie do lat dzieciństwa.
Ach, te sentymenty.
I mamy trzepak.